Muszę się zmieścić między tymi słupkami.
Pełne hamowanie. czterdzieści osiem na godzinę, to zobacz, gdzie stanąłeś, na jakim dystansie. Dobra, tylko to jeszcze nie było pełne hamowanie, to musisz uderzyć w ten, w ten pedał hamulca z pełną siłą, jakbyś go chciał yy, zgnieść. Dobra, dzięki.
No, chyba możesz, nie?
Pytaj się, czy można.
Można ruszać?
Tak, ruszaj.
Już pięćdziesiąt?
Mm.
sześćdziesiąt już prawie. dwadzieścia? A powiedzmy dwadzieścia pięć do maski.
Dobrze, ładnie. I zjeżdżamy.
To chyba za wcześnie, nie?
Zapraszam naszą golfistkę.
Nie, nie.
Pełnego zatrzymania do zera.
Na szczęście to idiot...
Nie powiemy dziecku, że zatrzymaliśmy się przed nim, a potem je
Cwaniakuje ten koleś, nie?
Jedź, jedź.
przejechaliśmy, bo mieliśmy taki kaprys.
Na szczęście te idiotyczne awaryjki mu się nie włączyły.
Boris, dawaj.
Ja pierdolę.
A teraz siedemnaście na oko.
Fajnie.
Także jeszcze metr do przodu.
No to go.